Prosiłem, dlaczego mi to zrobiłaś?
Przepraszam, ja po prostu myślałam, że jak twoja mama się dowie, że masz dziewczynę, to będzie musiała się z tym pogodzić.
Nie, ona się z niczym nie pogodzi. Ja...
Mama, nie zdradziłem cię, to nie tak.
Cześć, mamo. Nie, to były jakieś głupie żarty. Nie, nie mam dziewczyny. Znaczy, znam tę Polę, ale nawet z nim nie gadam, to jest tylko koleżanka.
O, to nie fajnie tak. To tak nie fajnie.
Dobra. Będę na nią uważał, dobra.
Uważaj na tą kobietę. Uważaj. Ona dzwoni do innych kobiet.
Wyparłeś się mnie.
A co miałem innego zrobić?
Miałeś okazję, żeby jej powiedzieć prawdę.
No, dziękuję ci za taką prawdę, na serio.
Aha, czyli ogólnie nie będziesz się przyznał, że masz dziewczynę, tak?
No nie, jeszcze mam nadzieję, że to łyknę, bo zrobi mi piekło, jak się dowie.
Ale ty musisz jej powiedzieć.
Nie mów mi, co mam robić, a czego nie, dobra?
Wydaje mi się, że ciężko jest być w takim związku. W sensie, jeżeli ty masz relację ze swoją mamą, ze swoim rodzicem, odcinasz od tej relacji swoją drugą połówkę, to mam wrażenie, że to druzgocąco zmniejsza wasze szanse na powodzenie.
Źle zrobiłam, że zadzwoniłam do mamy Sylwka. Ale nie mogę uwierzyć, że on się tak po prostu mnie wyparł. A mówił, że tyle dla niego znaczy. Ja się chyba załamię.
Ja nie mogę, po cholerę Pola rusza w ogóle tą sprawę. Było dobrze, a jest teraz beznadziejnie. Mam nadzieję, że mama uwierzy, że to tylko koleżanka, bo będę miał przerąbane.
Następnego dnia Asia żałuje zerwania z Jankiem. Nastolatka liczyła, że chłopak ją przeprosi i do niej wróci. Nie wie, że Janek pogodził się już z rozstaniem, bo był zmęczony jej zazdrością.
Topowy związek w szkole, nawet godzina nie minęła, typ już przeprocesowany. <laughs> Jest okej.
Taki ma tupet.
Dobra, chodź do szafki, muszę zostawić torbę. A może jest na ciebie zły, bo wczoraj z nim zerwałaś?
Albo był tak zajęty tą swoją Ewelinką.
A, bo ona wczoraj u niego była.
Weź nic nie mów, aż mnie skręca, jak o tym myślę.
Już po wczoraj widać, jak się dobrze bawią.
Nie wierzę, nie daruję mu tego. Wiesz co? Ja myślałam, że ty mnie przeprosisz, a ty co, dalej się z nią bujasz?
Ale za co ja ciebie mam przepraszać? O co ci chodzi w ogóle? Ubzdurałaś sobie coś znowu?
O co mi chodzi? O nią mi chodzi.
Ale jaki ty masz do mnie problem?
Taki mam problem, że cały czas czepiasz się mojego chłopaka. Odczep się od niego, jasne?
Słucham?
Aśka, ja już nie jestem twoim chłopakiem.
Wiesz co, ja chciałam z tobą zerwać, bo myślałam, że do mnie wrócisz i zaczniesz się o mnie starać.
Aha, <laughs> nie ogarnąłeś, stary, nie ogarnąłeś, k***a, nie ogarnąłeś, głupi jesteś! Rozstała się z tobą, żeby się z tobą nie rozstawać, żeby, wiesz, no te...
A ty co? Widzę, że tylko ona cię interesuje.
Ale Janek to jest tylko mój kolega.
Ewelina, chodź, to bez sensu.
Jak śmiesz? Masz do mnie wrócić, jasne?
Swoim zachowaniem udowadnia, że powrót do ciebie to by był największy błąd.
Zerowy profit, zerowy.
Kretyn, ta Ewelina totalnie go omotała, nie poznaje go. Nie powinna była z nim zrywać. Mogłam się spodziewać, że ta podstępna idiotka wykorzysta moment. Muszę odzyskać Janka, choćby nie wiem co.
Ona ma taką misję wgraną tam na system, ma taką misję, w ogóle zero.
Asia jest zła, że Janek nie chce do niej wrócić. Uważa, że wszystkiemu winna jest Ewelina.
Ja nie wiem, co ona z nim zrobiła od wczoraj, że Janek nie chce ze mną być.
Niepotrzebnie z nim zerwałaś.
Dobra, zamiast się mądrzyć, to pomyśl, jak mam z tego wybrnąć. Trzeba się jakoś pozbyć tej głupiej Eweliny.
No dobra, ale jak chcesz się jej pozbyć?
No, nie wiem, jak się wkurzę, to walnę ją cegłą w głowę i będzie po sprawie.
Głupia jesteś?
No, najwyżej trafię do więzienia, ale przynajmniej ona nie będzie z nim chodziła.
Ogłosił na swoim Discordzie.
Ten plan mamy, no, może teraz pomyślmy nad drugim.
Nauczycielka ukarała całą klasę.
Widzę tam dużo problem w tym, że jakby Ewelina nie jest jedyną dziewczyną.